Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty. Sponsorem programu jest Słońce Plus. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja.
Dzień dobry Państwu. Powyborczy poniedziałek. W studiu Dziękuję nie słodzę, w studiu zdalnym goszczę dzisiaj panów posłów Bolesława Piechę, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam internautów.
Oraz pana posła Marka Krząkałę, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zacznę od pytania, a w zasadzie gratulacji dla pana posła Bolesława Piechy. No więc, panie pośle, gratuluję zwycięstwa pana, państwa kandydata na prezydenta Andrzeja Dudy. I od razu przejdę do następującego pytania. Panie pośle, czy ten wynik Andrzeja Dudy w tych wyborach to jest bardziej kolejny dowód ogromnego poparcia dla Prawa Sprawiedliwości, czy też bardzo mocny sygnał ostrzegawczy, że ten rząd, ta władza jednak bardzo mocno się zużywa i to zwycięstwo było bardzo minimalne, bym powiedział, na krawędzi. Jak pan interpretuje taki, a nie inny wynik wyborów?
No ja dziękuję oczywiście za gratulacje, ale te gratulacje należą się przede wszystkim wyborcom. I to niezależnie od tego, na kogo oddali głos, bo frekwencja była rzeczywiście bardzo dobra. Ja rzeczywiście dziękuję za udział wszystkim rybniczanom, wszystkim mieszkańcom okręgu rybnickiego, ale szczególnie dziękuję oczywiście wyborcom Andrzeja Dudy. Czy ten wynik wyborczy coś przesądza, czy nie? No podkreślił jedno, podkreślił zwycięstwo Zjednoczonej Prawicy, czyli generalnie Prawa i Sprawiedliwości nad, no co tu dużo mówić kolokwialnie, całą resztą. Wydaje mi się, że ten wynik to dobry omen na przyszłość. Przede wszystkim no, przez najbliższe 3 lata nie będziemy mieli wyborów, w związku z tym jest szansa na realizację dalszych planów, dalszych programów Prawa i Sprawiedliwości i w miarę spokojne rządzenie, co oczywiście nie przesądza tego, że ten druga strona, czyli te 48 i 79% wyborców również ma swoje prawa i pewnie trzeba będzie również do nich się zwracać. Aczkolwiek, jak sam pan rozumie, jest to sprawa dość trudna, bo oprócz Koalicji Polskiej, czytaj Platforma Obywatelska, oprócz Koalicji Polskiej, czytaj Polskie Stronnictwo Ludowe Kukiz, oprócz Konfederacji, Lewicy, no ta druga strona tego medalu wyborczego jest bardzo zróżnicowana i pewnie będą musiały być bardzo, ale to bardzo zróżnicowane oferty dla poszczególnych stronników danych ugrupowań politycznych.
Ale wracając do mojego pytania, rozumiem, że taki wynik nie niepokoi pana.
On mnie nie niepokoi, no, to jest wszyscy przeciwko, wszyscy na jednego. Stara sprawa, stara gra. Wydaje mi się, że mimo wszystko stanęliśmy na wysokości zadania jako Prawo i Sprawiedliwość i podkreśliliśmy, że kierunek obrany dla Polaków jest kierunkiem dobrym. To, że to pewnie pan Krząkała będzie mógł mi odpowiedzieć, jak będzie programowo przedstawiała się ta druga część, czyli zwolennicy Rafała Trzaskowskiego, jest dla mnie oczywiście pytaniem otwartym, bo tam są różnego rodzaju grupy społeczne, grupy polityczne, które mają różne postulaty, ba, wręcz wzajemnie wykluczające się.
Pytanie do pana posła Krząkały. Panie pośle, co taki wynik wyborów oznacza dla pana, poza tym, że są to bodajże szóste wybory z rzędu, które przegrała Platforma i Koalicja Obywatelska?
No kiedyś Prawo i Sprawiedliwość przegrało 7 wyborów z rzędu, ale to nie to. Panie redaktorze, jedno zdanie. Chciałem podziękować, nim odpowiem panu na pytanie, wszystkim tym, którzy się zaangażowali w wywieszanie banerów, plakatów, w rozdawanie ulotek czy gazetek, którzy przekonywali swoich sąsiadów, najbliższych do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Bardzo dziękuję za ten ogromny wysiłek. A odpowiadając na to pytanie, to właśnie uwzględniając to duże zaangażowanie, chciałem podkreślić, że społeczeństwo się przebudziło. Mamy do czynienia z pewnym fenomenem, z pewnym powrotem do szeroko pojętego ruchu obywatelskiego. No, zabrakło, żeby wygrać, ale jakbym miał szukać pozytywów z tej przegranej, to właśnie to, że społeczeństwo raz poszło masowo do wyborów, bo jednak ten wynik na prawie 70% frekwencji, on dobrze świadczy o naszym zaangażowaniu, bo oczywiście liderzy mogą nakłaniać swoich wyborców do tego, żeby poszli, ale to czasami nie wystarczy. Polskie społeczeństwo jest bardzo przekorne, więc to, że jest tak duża frekwencja, to myślę jest dużym plusem i tu się na pewno pan poseł również ze mną zgodzi. Z mojej strony właśnie to szeroko pojęte społeczeństwo obywatelskie jest dobrym prognostykiem na przyszłość, bo nie wygra się siódmych czy tam ósmych wyborów z rzędu.
Panie pośle, Grzegorz Schetyna powiedział dzisiaj rano, że bardzo duży wpływ na porażkę Rafała Trzaskowskiego miał fakt, że zabrakło bardziej decydującego wsparcia od kandydatów, którzy startowali w pierwszej turze. Miał przede wszystkim na myśli Roberta Biedronia i Władysława Kosiniaka-Kamysza. Czy pan się zgadza z taką opinią?
No, na pewno rozgoryczenie tych, którzy nie weszli do drugiej tury, sprawiło, że nie opowiedzieli się jednoznacznie za kandydatem, za Rafałem, w tym przypadku za Rafałem Trzaskowskim. Można nad tym ubolewać, bo ta przewaga jest niewielka, jeżeli popatrzymy na wynik procentowy. Natomiast, no cóż, musimy jasno powiedzieć, że pan prezydent Andrzej Duda, któremu gratuluję wyniku i zwycięstwa, żeby było jasne, no jednak był na dopingu. I to na takim dopingu, który wynika z faktu, że miał za sobą prorządowe media. Jednak Jacek Kurski, ten mistrz propagandy, który już kiedyś wyciągnął dziadka z Wehrmachtu, teraz znowu grał kartą niemiecką, pomógł niestety wygrać prezydentowi. Gdyby to były zawody sportowe, to po prostu urzędujący prezydent nie miałby szans i jestem o tym przekonany. Więc za te 2 miliardy złotych, które poszły na telewizję publiczną, uzyskano taki, a nie inny wynik. Nad tym ubolewam, liczę na to, że pan prezydent, jeżeli jakąkolwiek inicjatywę legislacyjną zgłosi, to właśnie zacznie od telewizji publicznej, żeby przywrócić tą rolę mediów narodowych, tą misję i funkcję.
Skoro pan poseł Krząkała wywołał temat telewizji polskiej i mediów publicznych, to chciałem zapytać pana posła Piechę. Panie pośle, czy panu jako człowiekowi wywodzącemu się z opozycji demokratycznej nie przeszkadza, albo jak się pan czuje z tym, że w ostatnich miesiącach Jackowi Kurskiemu no, udało się zepchnąć wiadomości TVP do poziomu dziennika telewizyjnego z czasów słusznie minionych?
No to już jest pańska opinia, ja nie będę jej podważał. Ja mam taką krótką uwagę do pana posła Krząkały. Proszę nie odmawiać 52% obywateli samego miasta Rybnika, nie obywatelstwa. Oni są tak samo obywatelami tego miasta, tego województwa i całej Polski, jak pan i stronnicy Rafała Trzaskowskiego, więc o tym proszę nie zapominać. Druga sprawa to jest pewna narracja, którą widzę od rana.
Nie zapominam, panie pośle.
To jest narracja wielu różnego rodzaju komentatorów politycznych z tej drugiej strony sceny politycznej, z tego z drugiej strony bloków, to jest to, że wybory wygrał w zasadzie pan Kurski. No przecież to jest nieprawda. Wygrali ludzie, którzy zagłosowali, a nie pan Kurski, który nawet nie jest prezesem dzisiaj.
Ale przepraszam, ale panie pośle, owszem, wyborów nie wygrał Jacek Kurski, ale naprawdę trudno podważyć fakt, że w ostatnich miesiącach telewizja publiczna i wiadomości TVP łamały no, wszelkie podstawy rzetelności dziennikarskiej i to jest nie tylko opinia, jak pan powiedział, dziennikarzy z jednej strony, ale o tym mówi większość medioznawców, którym trudno odmówić obiektywizmu.
Którzy mu się dali omamić i obłupić.
No jasne, oczywiście, że większości medioznawców, większości celebrytów, większości ważnych osób, które zabierałeś głos w czasie tej batalii wyborczej, w czasie kampanii wyborczej. Natomiast prawda jest jedna, zadecydowali obywatele. No albo traktujecie państwo naszych obywateli jako niespełna rozumu, co jest nieprawda, albo trzeba ich doceniać. I nie jest tak, że za Rafałem Trzaskowskim głosowali tylko i wyłącznie najmądrzejsi obywatele naszego państwa. Ci wykluczeni to tak nie wiadomo dlaczego oddali głos na pana Andrzeja Dudy, na prezydenta Andrzeja Dudy, mimo, aha, mało tego, i za nimi stał właśnie nie kto inny, tylko pan Kurski. To nie jest prawda, proszę nie używać takich argumentów, bo one są nieprawdziwe. Druga strona medialnej tej batalii przecież też jest znana. Ja dzisiaj rano oglądałem głównie TVN24. No i gdyby tam zobaczyć ten nastrój, te komentarze i ten problem, jakim jest wygrana Andrzeja Dudy, no to mielibyśmy całkiem inny obraz. No tak to jest. No, po prostu media są w jakiś sposób podzielone. Myślę, że gdybyśmy popatrzyli na portale jeszcze internetowe, to wcale nie jest tak, że telewizja publiczna, kto by nie był tam odpowiedzialny za kampanię wyborczą, wygrała te wybory. To nie jest prawda. Wybory wygrał pan prezydent Andrzej Duda. Wybory wygrał dzięki przekonaniu większości Polaków, pomimo że wszyscy z różnych względów, wcale nie względów merytorycznych, byli przeciw.
Pan poseł Piecha poruszył wątek wyborców ze Śląska, z województwa śląskiego. Ja mam pytanie do pana posła Krząkały. Jak pan się czuje z tym, że Rybnik jest jednym z niewielu miast na Śląsku, gdzie nie wygrał Rafał Trzaskowski? A przecież przypomnijmy, że nasz Rybnik no, w trakcie tej kampanii wyborczej był oczkiem w głowie kandydata Rafała Trzaskowskiego, ponieważ tutaj rozpoczynał i zakończył swoją kampanię wyborczą.
No, pocieszające jest to, że Śląsk zagłosował za Rafałem Trzaskowskim i 10 województw zagłosowało za nim. To jest dobry prognostyk na przyszłość.
Ale co z tym Rybnikiem, panie pośle?
W Rybniku tak to jest, że ten wynik właściwie różni się od wyników ogólnopolskich różnicą jakichś 0,8%. Ja myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o Rybnik, zadecydowało jednak przede wszystkim to, że mamy do czynienia ze środowiskiem trochę górniczym. Proszę zauważyć, że dzielnice centrum, śródmieścia zagłosowały zdecydowanie za Rafałem Trzaskowskim. Im dalej od centrum, tym jednak te wyniki były nieco gorsze, do tego stopnia, no, że niestety wynik jest jaki jest. Proszę jeszcze pamiętać o tym, że około 1,5 tysiąca naszych mieszkańców wzięło zaświadczenia i głosowało poza miejscem naszego zamieszkania i gdybyśmy zliczyli jeszcze te głosy, to na pewno ta różnica byłaby mniejsza. No, wynik, tak jak mówię, odzwierciedla wynik w całym kraju. No, jak w soczewce widać tutaj te różnice, które mamy w kraju, na przykładzie naszych dzielnic.
No ja chciałbym przede wszystkim pogratulować naszym dzielnicom, bo Rybnik nie składa się ze Śródmieścia. Niestety, choć z tego, co tutaj słyszę, pan Marek Krząkała tak uważa, że Rybnik składa się z rynku, z magistratu miejskiego i powiatowego, a poza tym reszta to jest
Nie powiedziałem tak, panie pośle, już pan narrację swoją wrzuca.
Panowie,
tacy bardzo dziwni ludzie. No nieprawda, nieprawda, panie pośle, nieprawda.
szanowni panowie,
Możemy się spierać, że w tej komisji było tak, w tej komisji tak.
panie pośle,
Wynik jest jednoznaczny.
panie pośle, panowie, na zakończenie naszego spotkania powyborczego chciałem poruszyć jeszcze jeden wątek. W opinii komentatorów konsekwencją takiego, a nie innego wyniku wyborów mogą być różne zmiany przywództwa. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości mówi się o tym, że po wyborach nastąpi zmiana premiera, a to po to, żeby odświeżyć wizerunek Zjednoczonej Prawicy i dać nowy impuls temu rządowi przed kolejnymi wyborami, które czekają nas za 3 lata. Pytanie do pana posła Piechy, czy to jest rzeczywiście realny scenariusz i czy pana zdaniem taka zmiana przywództwa na stanowisku premiera powinna nastąpić?
No oczywiście, że nie powinna nastąpić. Pan premier Morawiecki jest dobrym premierem. Zna realia gospodarki, zna realia również społeczne, w jakim kontekście społecznym i pewnych społecznych spraw żyjemy. Natomiast nas czeka kongres, będzie to kongres Prawa i Sprawiedliwości, który przede wszystkim zadecyduje, jak będzie wyglądała partia. On jest planowany na późną jesień. Dla nas też on jest ważny, bo on potrafi i powinien dać nowe siły i nowe jakieś tam kreatywne myśli dla samej struktury partii. Nas też czeka tu w Rybniku, nas czekają wybory w okręgach, no i oczywiście kongres, który będzie jesienią tego roku. To bardzo ważne, bo na tym kongresie spróbujemy określić, gdzie dokładnie, w jakim kierunku przez najbliższe te 3, 3,5 roku powinniśmy dążyć po to, żeby tą naszą władzę utrwalić i wcale nie jest wykluczone i co ja myślę, wierzę w to gorąco, że następne wybory również wygramy. Będą to, panie pośle, wybory 9. wygrane, bo 8 żeśmy ostatnio wygrali. Dziękuję.
Pytanie do pana posła Krząkały. Panie pośle, czy Rafał Trzaskowski powinien stanąć na czele Koalicji Obywatelskiej jako jej przywódca? Czy tak się stanie?
Ja myślę, że odpowiedź na to pytanie, gdybym ją udzielił dzisiaj, byłaby zbyt bardzo związana z tym wynikiem wyborów i jednak z tą dużą dawką emocji, ale jedno jest pewne, Rafał Trzaskowski jest dzisiaj tą osobą, która ma największy potencjał do tego, żeby rozmawiać ze wszystkimi liderami ugrupowań opozycyjnych którym zależy na zmianie systemu i modelu rządzenia w Polsce, którym zależy na praworządności, na tym, żebyśmy się nie oddalali od Unii Europejskiej, którym zależy na tym, żebyśmy byli wspólnotą niepodzieloną, tylko taką, która jednak potrafi ze sobą rozmawiać. W związku z czym na pewno ten potencjał wykorzysta i w następnych wyborach jeszcze wiele będzie miał do powiedzenia. Czy to oznacza zmianę dzisiaj lidera? Chyba nie odpowiem na to pytanie, bo tak jak powiedziałem, za wcześnie było o tym mówić, ale faktem jest, że dzisiaj Rafał Trzaskowski ma ten potencjał, który w przyszłości będzie wykorzystany i zagospodarowany.
Drodzy panowie, bardzo dziękuję za spotkanie, ale nim zakończymy, chciałem przypomnieć, że chyba przed panami wakacje sejmowe. Proszę się pochwalić, jak w tym roku spędzicie panowie urlop. Pan poseł Piecha.
No, ja już dzisiaj wyjeżdżam do Warszawy. Akurat na początku mam 9 posiedzeń komisji, z Komisji Unii Europejskiej pewnie będzie i pan poseł Krząkała. Również mam około 5 posiedzeń Komisji Zdrowia, więc na razie o urlopie nie myślę. Z drugiej strony niestety pandemia zdezorganizowała mój jakiś taki harmonogram wypoczynkowy. No wiele niestety firm, które proponowało określone wczasy, nie wywiązuje się ze swoich jakichś zobowiązań. Jest to zrozumiałe w czasach pandemii, więc być może będzie wielka improwizacja.
Pan poseł Krząkała.
Ja podobnie nie mam żadnych planów. W zeszłym roku nie udało mi się wykorzystać możliwości wypoczynku. W tym roku, jeżeli cokolwiek zaplanuję, to być może w sierpniu, ale to będzie raczej spontaniczna decyzja, bo raz ze względu na pandemię, dwa ze względu na kalendarz, też ten polityczny, niczego nie planowałem. Myślę, że wykorzystam ten czas na pewno na poprawienie swojej kondycji fizycznej, bo ona się nam wszystkim przyda po pandemii.
Trzymamy kciuki. Bardzo dziękuję panu za spotkanie. Dziękuję widzom, dziękuję Niesłodze za uwagę. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty. Sponsorem programu jest Słońce Plus. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja.